Dziś opowiem Wam dwie teoretycznie niepowiązane ze sobą historie, które jednak wspólnie pokazują, jak wygląda największy problem współczesnej Rosji. Zacznijmy od firmy IKEA. Historia jej współpracy z Rosją sięga jeszcze czasów radzieckich. W latach siedemdziesiątych IKEA zaczęła kupować towary, głównie surowce od Rosji, a później w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku, kiedy już była w trakcie gorbaczowska pierestrojka, Ryżkow, premier Z S R R, odwiedził Szwecję, odwiedził jeden ze sklepów IKEA i dogadał się z przedstawicielami firmy, kiedy oni już przyjechali do Rosji, że wspólnie ze Związkiem Radzieckim IKEA otworzy swoje sklepy we wszystkich miastach w Związku Radzieckim, które mają przynajmniej milion mieszkańców. Z tych planów oczywiście nic nie wyszło, bo w latach dziewięćdziesiątych doszło do rozpadu Związku Radzieckiego. IKEA uznała, że choć na przykład w Polsce można otworzyć sklepy, w Rosji jeszcze się wstrzyma. Oni się wtedy zdecydowali tylko na biuro handlowe w Petersburgu, które realizowało zakupy towarów i surowców w Rosji. Ale po kilku latach Szwedzi uznali, że już przyszedł ten moment i w dwutysięcznym roku otworzyli swój pierwszy sklep w podmoskiewskich Chimkach. Warto dodać, że w tamtych czasach Rosja jeszcze nie była dojrzałym rynkiem, jeśli chodzi o handel detaliczny, więc IKEA postanowiła, że będzie inwestować szerzej i otwierać nie tylko swoje własne sklepy, ale budować całe duże centra handlowe, w których oprócz Ikei będą znajdowały się takie typowe galerie z butikami, a także miejsce dla hipermarketu czy sklepu budowlanego. One są znane w Rosji pod marką Mega. Niestety już w tym momencie IKEA przekonała się, że prowadzenie interesów w Rosji nie wygląda tak jak na zachodzie. Sklep w Chimkach był przez urzędników dwa razy tuż przed samym otwarciem blokowany. Jak być może wiecie, szwedzka firma jest bardzo pryncypialna, jeśli chodzi o korupcję. Oni mają takie wewnętrzne zasady, że nie biorą łapówek i nie dają łapówek, dlatego kiedy się okazało, że żeby podłączyć sklep do sieci energetycznej trzeba by posmarować, IKEA zdecydowała, że zamiast tego wynajmie generatory. To było rozwiązanie droższe, ale pozwalało ominąć tę biurokratyczną pułapkę. Jednak rosyjscy urzędnicy okazali się sprytniejsi i zdecydowali nie dopuścić do otwarcia sklepu właśnie ze względu na to, że są tam generatory. Nie podobało im się też sąsiedztwo parkingu z rurą z gazem i ostatecznie IKEA musiała się ugiąć, ale zamiast łapówki zdecydowano, że firma zbuduje dwa wiadukty, a także przekaże okrągły milion dolarów na rozwój dziecięcego sportu w Chimkach. Jeden z przedstawicieli władz podczas otwarcia sklepu żartował, że oficjalnie przy ludziach, że taką łapówkę to on chętnie przyjmie, a taka duża firma jak IKEA to w zasadzie mogłaby tyle płacić co roku.
Что эту взятку я с удовольствием Приму на район, для района.
Jak po latach wspominał jeden z menadżerów Ikei, żeby zbudować centrum handlowe w Rosji, trzeba było trzystu różnych zezwoleń. Żeby uniknąć opóźnień i strat finansowych, zdecydowano się na taki niestandardowy ruch. Ikea dogadywała się z miejscowymi władzami na gębę. Gdy od miejscowych władz firma dostawała ustną deklarację zgody na rozpoczęcie budowy, tam maszyny wjeżdżały na teren, a pozwolenia miały być zdobywane w trakcie tej budowy. To oczywiście okazało się do pewnego stopnia pułapką. W dwa tysiące trzecim roku tak właśnie wyglądała sytuacja przy budowie centrum logistycznego. Firma dostała ustną zgodę na rozpoczęcie budowy, a kiedy maszyny wjechały na plac, przyjechała milicja i powiedziała: nie ma pozwolenia, zamykamy. Wtedy przyjechał naczelnik miejscowej administracji i powiedział dziesięć milionów rubli. Na co Ikea mówi: dobrze, ale te pieniądze w sposób całkowicie legalny i przejrzysty przekażemy na domy opieki dla starych ludzi. Te negocjacje chwilę trwały, naczelnik podbił stawkę do trzydziestu milionów, ostatecznie pieniądze poszły na seniorów, a budowa ruszyła dalej. Zdecydowana większość centrów handlowych budowanych w Rosji przez Ikeę spotykała się z podobnymi problemami. Najbardziej jaskrawe przypadki dotyczyły miast Samara i Ufa. W Samarze na przykład budowę rozpoczęto w roku dwa tysiące szóstym, a pozwolenie na budowę uzyskano ostatecznie dopiero w roku dwa tysiące dziesiątym. Centrum w Samarze miało problemy między innymi ze standardami przeciwpożarowymi, co zresztą było dość częstą sytuacją. Rosyjskie służby techniczne często narzekały właśnie na ten aspekt, jednak nie tylko na niego. W Petersburgu był problem z ochroną środowiska, w Ufie z kolei kwestionowano jakość betonu w filarach. W Ufie zresztą pojawił się także problem tajnego kabla łączności, który miał się znajdować pod centrum handlowym i który miał być bardzo trudną do przeskoczenia przeszkodą w oczach urzędników. Ja sobie postanowiłem zgooglować, co to jest tajny przewód łączności w Rosji. Odkryłem, że jest to kabel wykorzystywany przez służby mundurowe, ale przy okazji trafiłem na artykuły, które mówią o pladze kradzieży tego typu kabli przez złomiarzy. Czytałem tam nawet o tym, że jeden z rosyjskich okrętów wojskowych powstrzymał kradzież takiego kabla z morskiego dna. Nie wiadomo, czy centrum handlowe w Ufie w ogóle zostałoby otwarte, gdyby nie ingerencja Rustema Chamitowa, prezydenta Republiki Baszkiria, który zdecydował, że jednak warto się zainteresować tą sytuacją i stanąć po stronie Ikei. Tam się odbyło przynajmniej kilka spotkań, w których brały udział władze Republiki, przedstawiciele firmy Ikea i służb nadzorczych Federacji Rosyjskiej. Dzięki takim staraniom w roku dwa tysiące jedenastym udało się otworzyć centrum zarówno w Samarze, jak i w Ufie. I trudno się dziwić, że miejscowe władze stały po stronie przedsiębiorców. Na przykład taka mega w Ufie to była inwestycja o wartości według różnych danych ośmiu do dziewięciu miliardów rubli.
A w całym centrum handlowym powstało około trzy tysiące miejsc pracy, co na rosyjskiej prowincji to jest naprawdę dużo. To jest duża wartość dla tej społeczności i to opóźnienie, przypomnę, centrum handlowe w Ufie budowano od roku dwa tysiące piątego do roku dwa tysiące jedenastego, w Samarze podobnie dwa tysiące szóstego dwa tysiące jedenastego, przy czym te centra handlowe raportowały, że są gotowe na otwarcie na lata przed faktycznym otwarciem i tutaj jedynym problemem były problemy urzędnicze. Warto przy okazji wspomnieć, że w międzyczasie IKEA zwolniła dwóch swoich top menadżerów w związku z korupcją. Oni nie przyjmowali łapówek i nie dawali łapówek, ale przymknęli oko na to, że jeden z ich podwykonawców dał łapówkę za podłączenie jednego ze sklepów do sieci energetycznej. To już Ikei wystarczyło, żeby zwolnić swoich ważnych pracowników, dyrektorów, co pokazuje, jak bardzo pryncypialna jest ta firma. Z drugiej strony jej konsekwencje i upór były wykorzystywane przez miejscowych w sposób, który może szokować. Na przykład przy budowie centrum w Samarze podjęto decyzję, że miejscowi menadżerowie mogą wydawać dowolne ekstra środki na to, żeby popchnąć tę budowę do końca, żeby faktycznie to centrum otworzyć. Później, wyjaśniając tę sytuację, okazało się, że budowa tego centrum kosztowała wielokrotnie więcej niż powinna. Tam odkryto między innymi opłaconą fakturę na sto tysięcy dolarów za odśnieżanie. Sporo, prawda? Zwłaszcza w lipcu. W międzyczasie rosyjskie media donosiły, że firma IKEA wystosowała swojego rodzaju ultimatum mówiące o tym, że nie będzie więcej inwestować w Rosji, dopóki te dwa centra handlowe nie zostaną otwarte. Ta groźba nie została do końca spełniona, tam inwestycje w późniejszych latach były prowadzone, więc ta sytuacja nie zablokowała całkiem rozwoju Ikei w Rosji, jednak z drugiej strony do dziś otwarto w tym kraju czternaście sklepów, Polska ma ich jedenaście, czyli tylko trzy mniej, przy czym my mamy cztery razy mniej ludności niż Rosja, więc wydaje się, że tam tych Ikei mogłoby być więcej. Co jednak jeszcze gorsze dla Rosjan, w dwa tysiące dziesiątym roku przeanalizowano ceny w sklepach IKEA na całym świecie i okazało się, że drożej od Rosjan za produkty Ikei płacą tylko Japończycy i Australijczycy. Za przyczynę takiego stanu rzeczy uznano logistykę i to jest w pełni zrozumiałe, żeby dowieść towary na tych ogromnych terytoriach, no trzeba płacić, to podnosi ceny. Drugą przyczyną były podatki, a trzecią oczywiście korupcja. I tutaj trudno się dziwić, IKEA, jak każda sieć handlowa na świecie, przerzuca swoje koszty na klientów, bo co innego może z nimi zrobić, a taka korupcja i takie opóźnienia to także są koszty. Żeby jednak nie mówić tylko o tym, co negatywne, warto wspomnieć, że były przynajmniej dwa przypadki inwestycji Ikei, które przeszły bez większych problemów. Jedno z nich to było centrum handlowe w Kazaniu, w stolicy Tatarstanu.
I tutaj menadżerowie Ikei mówili wprost, że cała Rosja powinna brać przykład z urzędników z Kazania, że, że to było po prostu bardzo przyjazne miejsce dla przedsiębiorcy i że tu zwyczajnie wszystko poszło gładko. Druga inwestycja Ikei, która przeszła gładko, to było centrum handlowe Mega Biała Dacza pod Moskwą. I tutaj według doniesień medialnych wydarzyło się to dlatego, że wspólnikiem w tej inwestycji był były minister, poseł do Dumy Wiktor Siemionow. Przejdźmy jednak do drugiej sytuacji, o której dzisiaj chcę opowiedzieć, drugiej historii. Ona się wydarzyła w roku dwa tysiące osiemnastym. Ja byłem w tamtym momencie, kiedy to się wydarzyło, pracownikiem onetowego newsroomu i pisałem o tym dłuższy artykuł na Nocnej Zmianie. Ja go zatytułowałem bodajże Pożar, który podpalił Rosję. Cała sytuacja miała miejsce w mieście Kemerowo na Syberii. Tam doszło do pożaru w centrum handlowym Zimowa Wiśnia, Zimnieja Wisznia, w którym zginęło sześćdziesiąt osób, z czego prawie czterdzieści to były dzieci. Wiemy na pewno, bo to uchwyciły kamery monitoringu. Pierwszym, co zaczęło się palić, był basen z takimi piankowymi kostkami dla dzieci w centrum zabaw na terenie galerii handlowej. Na kamerach widzimy, że bardzo szybko w tym miejscu pojawiło się dużo gęstego dymu, taki płonący plastik, pianka faktycznie może dać taki efekt. Wybuchła panika. W tym czasie w kinie, także znajdującym się w galerii, grano kilka różnych bajek. Tam było sporo dzieci. One nie mogły się wydostać z sal kinowych, zamknęły się, dym się dostawał do środka, ratownicy nie zdążyli do nich dotrzeć. Według najbardziej prawdopodobnej wersji przyczyna pożaru była prozaiczna. Dach w miejscu, gdzie doszło do zapłonu, przeciekał i to od dawna, potwierdzają to pracownicy centrum zabaw. Woda, która kapała przez ten dach, kapała na lampy. Najtańsze, najprostsze lampy, które na jakiś czas przed tymi wydarzeniami migotały, gasły. Jedna z takich lamp prawdopodobnie zapłonęła i zaczęła się topić. I plastikowa obudowa zaczęła kapać takimi płonącymi kroplami plastiku na te piankowe kostki. Śledczy wykonali eksperyment, a później on został powtórzony także przez ludzi z YouTube'owego kanału Baza, który udowodnił, że faktycznie ten model lampy tak się zachowuje płonąc. On kapie takimi płonącymi kroplami, od których faktycznie tego typu kostki mogą się zapalić. Tak naprawdę jednak nie doszłoby prawdopodobnie do niczego, gdyby nie cały bardzo długi szereg błędów i pomyłek, które zostały popełnione na długo przed wybuchem pożaru. Przede wszystkim pracownicy centrum nie byli przeszkoleni z zasad przeciwpożarowych. Młoda dziewczyna, która pracowała w tym centrum zabaw, która miała zajmować się bezpieczeństwem na jego terenie, nie miała od pięciu miesięcy, kiedy tam pracowała, żadnego instruktażu przeciwpożarowego. Ona nawet nie wiedziała, gdzie znajdują się gaśnice.
Gaśnice zresztą przeterminowane, gaśnice zresztą ukryte w miejscach trudno dostępnych, przywalone jakimiś starymi rzeczami. Być może gdyby pracownicy wiedzieli, jak się posługiwać gaśnicami, gdyby te gaśnice były w łatwo dostępnych miejscach, ten pożar dałoby się ugasić tak po prostu w pierwszych minutach. Nawet pomijając jednak ten aspekt, prawdopodobnie nic by się nie stało, gdyby zadziałał system sygnalizacji przeciwpożarowej, który by ogłosił alarm na terenie i zanim by doszło do poważnego pożaru, zanim wszędzie pojawiłby się dym, ludzie by zdążyli uciec. Jednak ten system nie działał, pracownicy galerii sami biegali i ostrzegali ludzi, krzyczeli. Być może tragedii dałoby się uniknąć przynajmniej częściowo, uratować przynajmniej część tych ludzi, którzy zginęła, gdyby przejścia ewakuacyjne nie były zawalone, tak jak gaśnice, różnymi przedmiotami, które nie powinny się tam znajdować i zamknięte na kłódkę. Z pięciu wyjść przeciwpożarowych otwarte było tylko jedno. W trakcie śledztwa wykazano także błędy w projektowaniu samego systemu pożarowego. Tam na przykład złącza w wężach przeciwpożarowych były niewłaściwe. Gwint był po złej stronie, co sprawiło, że nie dałoby się ich podłączyć do węży strażackich. Część rur w systemie przeciwpożarowym była zamontowana w taki sposób, że zostały zdeformowane podczas zimowych mrozów, a w części centrum handlowego w ogóle tego systemu przeciwpożarowego nie było. Oczywiście na miejsce tych wydarzeń przyjechał Władimir Putin, obiecał, że śledztwo przebada wszystkie okoliczności i ukarze wszystkich winnych. I faktycznie ja sobie po latach zajrzałem do tego, co ustaliło śledztwo. Tutaj nie ma absolutnie żadnego zaskoczenia. Śledztwo rosyjskich służb porządkowych wykazało, że winna była korupcja. Co innego. Właściciel centrum handlowego zwyczajnie płacił służbom za to, żeby przymknęły oko na wszystkie bardzo liczne problemy z systemami przeciwpożarowymi, z systemami bezpieczeństwa. Przypomnijmy sobie to, o czym mówiłem wcześniej i tutaj zrozumiemy, na czym polega rosyjski problem. Jeden z menadżerów Ikei mówił o trzystu różnych pozwoleniach na budowę centrum handlowego, o niezapowiedzianych wizytach inspekcji przeciwpożarowych, ekologicznych, budowlanych, jeszcze na etapie budowy. Z jednej strony więc mamy w tym samym państwie firmę, która jest poddawana kontrolom w sposób tak intensywny, że nie może dokończyć przez wiele lat budowy centrum handlowego. Z drugiej strony mamy w tym samym kraju obiekt, który nie spełnia absolutnie żadnych norm i działa. Oczywiście wspólnym mianownikiem obu tych historii jest właśnie korupcja i według wielu Rosjan, aktywistów, ludzi zajmujących się wolnymi mediami, powołam się choćby na Maksima Katza, bo bardzo go lubię, to właśnie korupcja jest największym problemem współczesnej Rosji.
Bo może się wydawać, że korupcja to jest przede wszystkim bogaty dom urzędnika, drogi zegarek, samochód. To wszystko, co bardzo często widzieliśmy na kanale otrutego niedawno Aleksieja Nawalnego. On bardzo lubił punktować rosyjskich urzędników właśnie za te drogie wydatki, ale tak naprawdę korupcja krzywdzi kraj na wiele znacznie bardziej poważnych sposobów. Z jednej strony, tak jak w Ufie, ona nie pozwala krajowi rozwijać się gospodarczo. Tam przez kilka lat pracy nie miało parę tysięcy ludzi, która mogła ją mieć. Oni mogli zarabiać dla kraju, tworzyć P K B, wspierać swoje rodziny. Nie mogli, bo urzędnicy postanowili powstrzymać inwestycje. Co więcej, takich inwestycji prawdopodobnie byłoby znacznie więcej w Rosji, tylko wielu ludzi boi się inwestować w Rosji. Wielu ludzi nie tylko z zagranicy, ale także wewnątrz Rosji ludzie boją się inwestować. Wielu bardzo zdolnych młodych ludzi, informatyków, inżynierów, naukowców z Rosji ucieka. To jest także problem, o którym mówi wielu rosyjskich youtuberów, społeczników. Tego typu ludzie nie chcą zakładać zaawansowanych, drogich biznesów w Rosji, bo się boją, że poświęcą cztery, pięć, dziesięć lat na rozkręcenie biznesu, włożą w niego mnóstwo wysiłku, pracy, a później syn pułkownika F S B przyjdzie i powie, to teraz będzie moje. A sąd powie, okej. Sąd się nie ugnie, bo sąd jest skorumpowany. Policja jest skorumpowana. W takich warunkach naprawdę trudno inwestować w cokolwiek, co zwróci się później niż za cztery pięć lat. Oczywiście w Rosji opłaca się na przykład, tu znowu posłużę się przykładem Maksima Katza, wyciąć drzewo i je sprzedać do Chin. To jest opłacalne, bo prawdopodobnie pomiędzy momentem, w którym je wytniesz, a momentem, w którym je sprzedasz na granicy czy pod granicą, yy, nikt się do ciebie nie przyczepi. Ale jeśli założysz dużą fabrykę, która się zwróci za dziesięć piętnaście lat, to szansa na to, że gdzieś po drodze ty ten biznes stracisz, jest ogromna. Druga strona korupcji to właśnie zimowa wiśnia. Korupcja sprawia, że rozwiązania, które nie miałyby prawa w cywilizowanych państwach egzystować, te, które zostałyby ukrócone przez służby, funkcjonują dzięki łapówkom. Oczywiście po tamtym pożarze przez Rosję przetoczyła się fala kontroli w tego typu miejscach, w centrach handlowych. Zresztą taka akcyjność nam także w Polsce jest znana, więc trudno się dziwić, ale, ale trudno się spodziewać, żeby taka akcyjność przyniosła długofalowe rezultaty, ponieważ tam cały system jest zbudowany właśnie w taki sposób i nie ma raczej dużej szansy, żeby przy obecnej ekipie rządzącej Rosją to się zmieniło. A jeśli podobała Wam się ta smutna opowieść i chcielibyście usłyszeć więcej takich, zapraszam do subskrybowania mojego kanału. A jeśli już to robicie, możecie rozważyć zajrzenie na moją stronę na portalu Patronite.